W związku z tym, że robi się naprawdę chłodno, a ja jestem istotą ciepłolubną, postanowiłem dzisiaj w ramach Studia Dynks odwiedzić jedno z moich ulubionych, ciepłych, zielonych, prawie tropikalnych miejsc, czyli sklep Zarośla. Zapraszam!
Znajdujemy się w sklepie roślinnym Zarośla. Jesteśmy sklepem roślinnym, a nie kwiaciarnią, bo nie mamy kwiatów ciętych. Staramy się mieć po prostu jakościowe rośliny doniczkowe.
No, znajdujemy się w takim miejscu, które stworzyliśmy wspólnie kilka lat temu, które powstało z naszej pasji, bardziej w sumie mojej, bo to ja zawsze interesowałem się roślinami.
O, ładnie.
Norbert gdzieś tutaj zauważył w tej mojej pasji jakąś taką
Możliwość biznesu.
tak, możliwość przekucia tego w biznes. No i tak połączyliśmy swoje siły, ja moją wiedzę i zainteresowanie roślinami, Norbert taki dryg do tego, żeby mieć własną firmę, prowadzić nią, zarządzać. No i tak się spotkaliśmy tymi kompetencjami gdzieś po środku, podzieliliśmy się swoimi rzeczami, swoimi obowiązkami. No i tak już tyle lat jesteśmy tutaj właśnie w tym sklepie i 7 lat, tak, 7 lat.
Tyle? Ile? 6, 7.
No i sprzedajemy rośliny, sadzimy rośliny, doradzamy.
Doradzamy.
Powiedzmy, że zajmujemy się po prostu ogólnie tematem roślin. Jeżeli ktoś czegoś potrzebuje, jakiejś wiedzy, pomocy, no to jak najbardziej może się do nas w tej kwestii zwrócić. Wszystkie rośliny, które się tutaj znajdują, pochodzą głównie z Holandii, ale też z różnych takich krajów jak Dania, Niemcy.
Okej, ale w większości, no niestety polscy producenci mało produkują, ale no jakby to, co możemy, kupujemy też od polskich producentów, bo mamy lokalnych ogrodników, na przykład <clears throat> Marcin Węclewski, fajny ogrodnik, polecamy, lokalny, więc no mamy też, ale no niestety to jest dużo mniejsza część, nie?
Tak. Tak.
Holandia jednak wygrywa na rynku cenowo po prostu. No i w sumie no nie opłaca się w Polsce tak produkcja jak tam, bo oni są bardziej do tego przygotowani.
No, mają, tak, są rozwinięci pod tym kątem, mają dobre zaplecze, że tak powiem, gdzie te rośliny mogą uprawiać. Stąd tak naprawdę większość roślin, które znajduje się w naszych domach, czy to z takich sklepów jak nasz, czy to z jakichś marketów, no to są w większości rośliny po prostu właśnie sprowadzone z Holandii.
Tak. Często źródła są te same, różnica pomiędzy nami a innymi miejscami, czy masowej sprzedaży na przykład jest taka, no, że my przede wszystkim staramy się jakby nie sprzedawać W takim stricte marketingowym sensie, tylko zależy nam na tym, żeby zawsze dobrać rośliny do potrzeb osoby i nawet jeżeli ktoś czasami chce coś kupić, a my mówimy, że to nie ma tam szansy przeżyć, no to wręcz odradzamy sprzedaż takiej rośliny. Więc no myślę, że to jest jakby zasadnicza różnica, no i przede wszystkim też to, że no, kontrola jakości, którą tutaj mamy w kontekście szkodników, żeby to się gdzieś tam nie rozprzestrzeniało, no to jest chyba, myślę, wyjątkowa. Jeśli chodzi o trendy, no to jakby oczywiście one są. Był czas na kolekcjonerskie rośliny, gdzie po prostu był szał, wszyscy szukali jak najbardziej różnych, rzadkich i tak dalej. No ale to wszystko też trafiło do masowej produkcji, więc tak naprawdę teraz wszystko już nie ma kolekcjonerskich roślin tak naprawdę. No może jakieś takie naprawdę unikatowe gatunki, ale no to my nawet nie jesteśmy w stanie jakby mieć ich, bo to sobie po prostu pasjonaci sprowadzają z Tajlandii i różnych innych egzotycznych krajów. No tak naprawdę troszeczkę inny mieliśmy na początku wizję tego, co byśmy chcieli sprzedawać, bo też chcieliśmy mieć wyszukane rośliny jak najciekawsze, inne niż w innych miejscach. No ale rzeczywistość zweryfikowało, że klienci chcą sansewierii i zamiokulkasy, także to są rośliny, które się sprzedają chyba w największej ilości, tak mi się wydaje.
Tak. Ja myślę, że ten temat takich kolekcjonerskich roślin trochę się rozmył właśnie, że kiedyś, tak jak powiedziałeś, były bardziej takie grupy roślin, za którymi ludzie, że tak powiem, chodzili i ich szukali.
Tak.
Natomiast teraz <laughs> raczej już nie są, tak.
Monstery raczej już nie są lubiane. <laughs> Tak.
Miały swoją chwilę tutaj <laughs> sławy, natomiast ona już trochę minęła.
<laughs>
Nie, dzisiaj jakby zapotrzebowanie klientów jest bardzo różnorodne i tak jak Norbert mówi, często wracają i po prostu proszą o jakieś takie totalne klasyki, którymi nie trzeba się jakoś super mocno, super długo zajmować i wiele dookoła nich robić. Ale ludzie są też chyba bardziej świadomi już faktycznie tego, że rośliny to żywe organizmy, mają swoje potrzeby i nie wystarczy pojechać do marketu, kupić roślinkę, która nam się po prostu podoba, postawić ją gdzieś na półce i okej, ona sobie będzie żyła, nie trzeba nic z nią robić.
No wybór roślin zresztą jak wszystkich decyzji zakupowych powinien być świadomy, więc no też staramy się przekonywać do tego, żeby roślin nie traktować jak przedmioty, tylko właśnie jako żywe organizmy.
Tak. I dostosowywać je do swojej przestrzeni, ale też do swoich możliwości.
Właśnie, bo ktoś może wyjeżdżać często, no to potrzebuje coś, co może przesuszać na przykład. Więc jak ktoś tak ma, to polecamy filodendrony, fikusy.
Faktycznie sklep jest jedną taką częścią naszej całej działalności.
I to nawet bym powiedział, że w ostatnich latach coraz mniejszą, bo jakby klienci biznesowi, instytucje różne, do których gdzieś tam dobieramy rośliny i aranżujemy przestrzenie, no to się stało większą częścią naszej działalności. Sklep jest bardziej dekoracyjny.
Tak, traktujemy sklep bardziej jako taką naszą wizytówkę.
Tak, jako miejsce, w którym też można przyjść z nami porozmawiać, dowiedzieć się czegoś z nami czy z ekipą, która zawsze zatrudniamy samych pasjonatów, więc myślę, że to też widać. Klienci zawsze doceniają to, że dowiedzą się u nas dużo i wyjdą nie tylko z rośliną, ale też z dawką wiedzy, więc jakby wszyscy z ekipy są naprawdę profesjonalni, więc możemy polecić ich również.
Faktycznie robimy dość dużo rzeczy. Głównie faktycznie zajmujemy się zazielenianiem różnych przestrzeni, czy to biur, restauracji, roślin do hoteli, ale również zajmujemy się na przykład dekoracjami eventów, właśnie roślinami doniczkowymi, ale też jakimiś takimi ciętymi w takim trochę naszym stylu, powiedzmy jungle, gdzie jest dużo zieleni, dużo egzotyki. Także też zajmujemy się właśnie takimi dekoracjami. Oprócz tego prowadzimy też serwisy roślin, czyli właśnie jeżeli ktoś kupi od nas rośliny, bądź też ma swoje rośliny, może nas zaprosić do siebie, do swojej przestrzeni i w zależności od tego, jaka będzie potrzeba, my możemy te rośliny przeserwisować, to znaczy ocenić ich stan, ocenić to, co trzeba z nimi zrobić, czyli czy trzeba je przesadzić, czy trzeba je na przykład przyciąć, uformować w jakiś inny sposób. I możemy to zrobić właśnie na zasadzie takiego jednorazowego serwisu, ale mamy też ofertę takiej kompleksowej opieki nad roślinami z naszej strony, czyli że ktoś ma na przykład jakąś przestrzeń z roślinami i on tak naprawdę te rośliny <laughs> tylko podziwia, tylko sobie na nie patrzy, natomiast my się zajmujemy nimi od A do Z. Najfajniejsza w naszej pracy jest zmienność, to, że każdy klient jest inny, ma inne potrzeby i mimo że mamy jakby pewną pulę roślin, tak, bo nie ma nieskończonych nowych gatunków i tak dalej, tutaj takich egzotycznych, no to jakby każdy klient, każda sytuacja z nim jest inna i no mimo, że właśnie bazujemy na tych samych roślinach, to każda realizacja wychodzi inaczej, każdy efekt daje nam coś innego, za każdym razem uczymy się też może jakiejś nowej rzeczy, więc ja myślę, że ta zmienność jest takim motorem, który nas napędza w tym.
Mhm. Tak, ale na pewno też bardzo nas motywuje, jak pojawiamy się na przykład w przestrzeni biurowej, przyjeżdżamy z roślinami i widzimy reakcję ludzi. To, że oni się cieszą, że jakby sprawia im to przyjemność, no to na pewno jest bardzo motywujące też, jak nam dziękują na przykład za rośliny.
Tak, no cała atmosfera się w biurze zmienia po prostu od razu, tak, tak.
Tak, tak, zdecydowanie. Myślę, że to jak po prostu ludzie reagują na rośliny i jakby na, nie wiem, wiedzę czasami, którą od nas dostają, czy nawet jak, czy w sklepie wiadomo się pytają, ale jeśli jest jakiś serwis, bo nawet jak zawozimy rośliny, to pojawia się dużo pytań o prywatne rośliny, ludzie pokazują zdjęcia, no my jak zaczniemy już o tym rozmawiać wtedy, no to zawsze to trwa i no to myślę, że taki feedback, jak widzimy, że to ma sens, że komuś coś to daje, no to jest chyba najfajniejszą elementem naszej pracy, przynajmniej z mojej perspektywy.
To, co nas też motywuje, myślę, to jest to, że My za bardzo się nie reklamujemy jakoś na zewnątrz, że tak powiem. Dużo zleceń, które do nas trafia, to są właśnie zlecenia, które gdzieś tam pojawiają się właśnie z polecenia. Stąd gdzieś tam to zaufanie ludzi do nas no jest też bardzo motywujące. To, że widzą w nas tą pasję, to, że faktycznie znamy się na tych roślinach, to, że potrafimy coś z nimi zrobić, to, że właśnie widzą poprzez te nasze działania, ufają nam w tym, no to jest to budujące na pewno. Tak.
Zarośla to jest jedno z moich ulubionych miejsc w Poznaniu, nie tylko dlatego, że można się znaleźć przynajmniej na parę, paręnaście minut w zielonej dżungli, ale też dlatego, że kawałek tej dżungli można zabrać do domu.